Potęga bluesowego szatana. Coś pięknego. No witam, witam. Troszkę później niż planowałem, ale w końcu jest. Ostatnie z moich zeszłorocznych podsumowań po ulubionych płytach i ulubionych przebojach nadeszła pora na ulubione koncerty. Czyli te, które z takich czy innych względów najlepiej wspominam i te, które najbardziej zapadły mi w pamięć. Jedziemy! Na miejscu trzynastym King Diamond na Mystiku. Ja absolutnie do fanów nie należę, muzyka kompletnie nie moja, ale czujesz, że obcujesz z prawdziwą ikoną. Czujesz, że to jest właśnie metal. Warto było zobaczyć, a dodatkowo mam króla w portfolio, a to zawsze plus dziesięć do lansu. Na miejscu dwunastym występ drugiego z trzech katów, czyli tego z Romkiem, w ramach trasy Legendy Metalu w krakowskim klubie Studio. Jak tylko usłyszałem, że zaczynają grać Odi Profanum Vulgus, natychmiast przerwałem konwersację w palarni i w te pędy pognałem na dancefloor. Sztos. Aha, i wieści o braku formy pana Kostrzewskiego uważam za mocno przesadzone. Na miejscu jedenastym Zeal and Ardor w arenie przed Behemothem. E, widziałem ich pierwszy raz, więc była okazja wyrobić sobie opinię, a nie tylko bazować na tym, co mówią znajomi. Powiem tak, e, wersje studyjne ich kompozycji nie mają nawet startu do wersji live. Potęga bluesowego szatana. Coś pięknego. Na miejscu dziesiątym Wavs na dobry początek ostatniego Soulstone Gathering. Nie udało mi się wcisnąć debiutanckiej płyty moich lokalsów do top trzynaście, a wierzcie mi, że niewiele brakowało. No to chociaż w tym podsumowaniu ich uhonoruję. A wspaniały flow, świetna chemia i obłędne wokale. Mogę nie słuchać takich rocków na co dzień, ale na gigu bawiłem się wybornie. Na miejscu dziewiątym Sunnata, uwaga, na Castle Party. Wiele osób pewnie pukało się w głowę po tym, jak ogłoszono występ warszawian, ale po tym, co zaprezentowali, zapewne liczba sceptyków zmalała. To był już mój siódmy gig Sunnaty i jeśli nie ulubiony, to drugi ulubiony. A wszystkich zainteresowanych obrazkami zapraszam do mojego projektu behance'owego, który przekrojowo i skrótowo pokażę Wam, jak wyglądała moja dotychczasowa fotograficzna przygoda z tym zespołem. Link w opisie.
Na miejscu ósmym Rosk w kwadracie przed Tightsami. Specjalnie dla nich olałem drugi dzień Foutfestu i przegapiłem Bölzera. Ale było tak przejmująco, że ani trochę nie żałuję. No, może troszeczkę, no bo w końcu to Bölzer, ale tylko troszeczkę. Na miejscu siódmym Little Big w studio. E, Wiksa na całego. E, skakałem jak głupi, krzycząc A K czterdzieści siedem ratatatatata. I na tym komentarzu poprzestańmy. Na miejscu szóstym Reactor siedem X na zwieńczenie Castle Party. Plan był taki, że zostajemy z pewną uroczą blondynką na afterowej potańcówce, ale tak się wybawiliśmy na tym gigu, że zgodnie uznaliśmy, że aftera można już odpuścić. Na miejscu piątym Mord a Stigmata w kwietniu w Z P T. To było moje pierwsze koncertowe zetknięcie z nową płytą i miazga po całości. Chyba zresztą najlepszy gig Mordy, na jakim byłem, a wokale Łukasza zniszczyły system. Spirit into Crystal, najlepsza piosenka. I tak jak w przypadku Sunnaty, tu również zapraszam zainteresowanych obrazkami na skrótową podróż po moich galeriach Mordy, których zebrało się już sześć. Link w opisie. Na miejscu czwartym Lacuna Coil w kwadracie. Za młodego kuca zasłuchiwałem się w dwóch piosenkarkach. Pierwsza to Anneke, a druga to Christina. A teraz po latach nie dość, że mogłem przeprowadzić wywiad z jedną ze swoich dawnych ikon, to jeszcze dane mi było pofocić na tym gigu. Gigu świetnym i bardzo profesjonalnym, dodajmy. Przebojów nie zabrakło. No to co? Czas na podium. Na miejscu trzecim Lord of the Lost na Castle Party. A dla mnie koncert festiwalu, a wykonania Morgany oraz Lorelei na zawsze pozostaną w moim sercu. Na miejscu drugim Slipknot na Mystiku. Kolejne z marzeń spełnione. Może i nie było Wait and Bleed, ale za to usłyszałem na żywo Sulphur. No i mam Coreya w portfolio. Maćku, werble. Na miejscu pierwszym Blindead i krakowska odsłona Niewiosny. Książkowy wręcz przykład na to, jak płytę, która jest niezła, można w wersji live wynieść do rangi jakiegoś kosmicznego dzieła, które wypala neurony. A Nihil to król Midas metalu.
A wam jakie zeszłoroczne koncerty najbardziej zapadły w pamięć? Dajcie znać w komentarzach. A ja tymczasem dziękuję za uwagę.